Koniec roku zbliża się coraz większymi krokami. Jest to najlepszy czas na podsumowania mijających 12 miesięcy. Takiego bilansu z okazji 15-lecia istnienia dokonało Stowarzyszenie Wykładowców i Instruktorów Szkolenia Kierowców w Gorzowie.
Jest to koniec roku, jubileuszu 15-lecia naszego stowarzyszenia. Ogromnie się cieszę, żeśmy dobrnęli do tego finału, a więc w dniu dzisiejszym chcemy podziękować wszystkim sponsorom, wszystkim ludziom, którzy się mocno zaangażowali w przygotowanie naszej imprezy jubileuszu 15-lecia stowarzyszenia. Chcę powiedzieć, że to nie jest tak, że my się tylko bawimy, że my organizujemy jakieś imprezy, tylko cały czas pracujemy na temat właśnie poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego, na temat polepszenia warunków szkolenia, na temat właśnie dyscypliny instruktorów. Co tu zrobić, żeby jeszcze lepiej szkolić naszych przyszłych kierowców.
Podsumowanie roku to także idealna okazja do nagrodzenia tych najbardziej zasłużonych. Bez wątpienia do tego grona należy Jacek Pomorski, którego szkoła od lat zajmuje czołowe miejsce w rankingu zdawalności egzaminu prawa jazdy.
Cała tajemnica jest bardzo prosta. Lata doświadczenia, 20 lat jako instruktor nauki jazdy spowodowało, że rzeczywiście można dojść do jakichś wyników, jeżeli tylko się bardzo tego chce. Owszem, w ciągu tych 20 lat różne były zawirowania. Raz się szkoliło lepiej, raz gorzej, zmieniały się przepisy. Na egzaminie też poziom poszedł bardzo wysoko, trzeba coś reprezentować sobą, jakieś mieć umiejętności dość wysokie, żeby rzeczywiście zdać ten egzamin. I my, instruktorzy, właściciele szkół, staramy się dopasować ten poziom rzeczywiście do wysokiego poziomu, że jeżeli wysyłamy kogoś na egzamin, to ta ocena przez egzaminatora, no, nam się tak wydaje, musi być pozytywna. Jeżeli nie, to jest naszą porażką.
Wśród nagrodzonych medalem przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej znalazł się także Leonard Kalota z Międzyrzecza.
Myślę, że osoby, które trochę chociaż się przykładają, nie mają problemu ze zdaniem, a ci, co lekko do tego podchodzą, ci mają problemy.
Jakiś czas temu przy okazji ostatniej uroczystości mówiliśmy o tym, że to nie jest sztuka zostać instruktorem, ale sztuka jest nauczyć w odpowiedni sposób, nie wyuczyć, ale nauczyć potencjalnego ucznia, by został dobrym kierowcą.
No to jest akurat prawda. Po pierwsze trzeba zacząć dobrze od teorii, czego właśnie w tej chwili ludzie się do tego po prostu nie przykładają. A od tego jest po prostu podstawa dobrej nauki. A później dopiero robić praktykę.
Stowarzyszenie ściśle współpracuje z Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego w Gorzowie, dzięki czemu osiąga jeszcze lepsze wyniki, zajmując czołowe miejsce w Polsce.
Chcę tu mocno podkreślić, że nasza współpraca Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego i stowarzyszenia, które reprezentuje tutaj pan prezes Władysław Drzazga, jest uważana w Polsce za wzorcową.
To od nas czerpią przykłady, w jaki sposób należy we właściwy sposób, sympatyczny, przyjazny rozwijać właśnie współpracę między ośrodkami szkolenia a ośrodkiem, który egzaminuje. Dlatego, że musimy sobie zdać sprawę z tego, że jedziemy wszyscy na jednym wózku. Oni uczą, a my tylko jesteśmy tą końcówką, która podsumowuje tą pracę i dopuszcza kierowcę do ruchu.
15-lecie stowarzyszenia zakończyła uroczysta kolacja i zabawa taneczna.